Docinanie tych zakończeń na listwach to jest po prostu już na tym styropianie to. Ale ja widziałem firmę, która robiła, profesjonalna firma, która <clears throat> po ułożeniu podłogi wykańczała listwami M D F podłogę i oni nie robili tego zacięcia, żeby wam wyszło, że tak powiem tak fabrycznie, tylko oni ucinali na równo <laughs> i tu paćkali normalnie z palucha. Nie wiem, czy to był kit do parkietu, czy, czy co to było, ale jakimś takim uszczelniaczem. Wiecie, jak to wyglądało? Nie będę tutaj mówił, jak to wyglądało, ale i firma, firma, która się zajmuje podłogami i listwami profesjonalnie, zamiast wykończyć to tak w taki sposób ładny, żeby tego nie było widać, to oni na zero, bez zakończenia. Kit, kit z, pa, z palucha i jest dobrze. Oczywiście ciężko jest dociąć takie, takie ząbki, na, na, żeby to idealnie pasowało, dlatego ja dociąłem troszkę większe, a teraz je szlifuję, żeby one nie odstawały, żeby mi listwy nie odpychały, jak ona dojdzie do ściany. Tu jest wyakrylowane yy, akrylem lekkim do szpachlowania, on się robi twardy, zaraz to papierkiem zaszlifuję ładnie na półokrągło wszystko. Po pomalowaniu nie ma śladu, że coś tu było, że tak powiem, robione. I to są firmy, które, mówię, zajmują się tylko jedną rzeczą, tak? No ale ja jestem paprok, bo ja mam nieprofesjonalny sprzęt, bo ja mam jaki, jaki ja mam sprzęt? To jest nieprofesjonalny sprzęt. Jak ja mogę robić poważne rzeczy? Także... I tak sobie dłubię te zakończenia. Powklejałem sobie to wczoraj, żeby mi stanęło na mamuta. Wyakrylowałem od razu. Dzisiaj sobie poprzecieram papierkiem, powklejam i mam na gotowca. Docinam na wymiary. Ostatnie przymiarki robię tu przy drzwiach. To jest, a to jest akurat łazienka zaznaczona. To będzie z tej strony. Jest ładnie na zero.
Tu pójdzie z góry akrylek, wszędzie pójdzie z góry akrylek i będzie elegancko i trzeba to pomalować w kolor, tak jak tu macie u góry położony akryl. Później tutaj na dole albo przy kartce papieru się robi, podkładać sobie kartkę papieru, no bo tu wiadomo jakiś tam prześwit jest, albo trzeba sobie to obtaśmować i ogień z malowaniem. I powinno być piknie. Ale same listwy jako listwy to jest najgorszy badziew, jaki do tej pory robiłem. To jest niewdzięczne, a na tysiąc procent, na tysiąc procent dam sobie obie ręce obciąć, że pani do mnie zadzwoni, zanim tu zamieszka. Jak wejdą, meblarz wejdzie do kuchni, będzie montował szafę i tak dalej. Ja to wszystko robię na cito, maluję, wszystko pięknie. To jest twarde. To jest przyklejone do ściany, dociśnięte, to jest... Zobaczcie. Takie narożniki tu, które będą, jego wystarczy czymkolwiek stuknąć, czymkolwiek jego wystarczy zawadzić, od razu jest wgniot i jest wykruch, bo to się łuszczy. Ta... Kurczę, nie mam na czym wam pokazać. Tak wykorzystałem, że praktycznie, <clears throat> że praktycznie nie mam na czym. Tu mam kawałek. Żeby zobrazować, o co chodzi. O, tu nawet widać, bo odskoczyło, patrzcie. Odskakuje ta wierzchnia twarda warstwa i pod spodem macie jakiś prasowany, mówię, to jest, to jest coś pochodnego styropianu, yy, czy coś tego typu. I się robi taki wykruch. <clears throat> Zaraz te listwy będą do naprawy. Naprawdę ja uważam, że one będą zaraz do naprawy, zanim pani tu zamieszka. Przeważnie, znaczy przeważnie, tylko te narożniki, które są na zewnątrz, <clears throat> tak jakby drzwi, bo one będą najbardziej uszkadzane. Tu, no tu przy łazience może nie, ale od razu ten, tu przy wchodzeniu, czy coś przy wnoszeniu będzie uszkodzony. Tu narożnik zewnętrzny, no i te dwa tutaj przy drzwiach. <clears throat> Obym się mylił, że to będzie takie łatwe do uszkodzenia, ale doświadczenie mówi co innego. Dobra, doszlifowuję tutaj płaszczyznę. Zaraz wklejamy do końca, biorę się za malowanie, za malowanie drzwi i, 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 no i zamalowanie ogólnie już tutaj salonu w kolor. Ach, ta dokładność. Nie jest takie łatwe przez szpileczkę wbić drugą szpileczkę. Później tylko akrylkiem zamazać i jest elegancko.
I piknie, tylko pomalować. Kurczę, że nie robią akryli w jakichś kolorach, w kilku, w kilkunastu odcieniach. Czy robią akryle? Ja się jeszcze, kurde, chyba nie spotkałem, tylko i wyłącznie biały. A jakby był siwy taki, siwy ciemny, siwy jasny, zawsze jakby ten akryl położył, listwa jest pomalowana, ściana jest już pomalowana, zawsze to by się jakoś zlało, że tak powiem, z tą listwą, a tak to trzeba, że tak powiem, od nowa malować cały ten dół. No ale trzeba, to trzeba. Nic na to człowieku nie poradzisz. A w tym pokoju farby mi wyszło dosłownie na styk. We wiaderku mi zostało farby tyle, co może dla tej listwy by starczyło, żeby je pomalować jeszcze raz małym wałeczkiem. Ale ja zapomniałem, że, że ja od tej strony muszę drzwi pomalować w ten kolor. Czyli będę musiał i tak dokupić jeszcze farby, bo mi zabrakło na drzwi. Tu zostało, mówię, dosłownie zostało tyle, co wylać na kuwetę, żeby tylko wałek z pędzelkiem umaczać i, i poprawić te listwy na gotowo. No ale drzwi. Także i tak, i tak będę musiał dorabiać jeszcze raz tą farbę. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Ja wam powiem, że to ładnie wygląda. Jak są listwy pomalowane <laughs> na siwo i ten, ta biała kreska idzie, gdyby nie te połączenia tu, listew, które są, to, to nawet powiem wam, że fajnie wygląda. Taka biała kreseczka na, na listwie. Mi się osobiście podoba. Dobra, nie gadaj, rób dalej. Ten akryl szpachlowy jest o tyle dobry, akryl szpachlowy lekki, że on bardzo szybko twardnieje i możecie dosłownie po godzinie y, malować. Zwykły akryl, no jest ten zwykły akryl szybki, ale y, ten szpachlowy jest o tyle dobry, że listwa jest przyklejona na sztywno do ściany. Ja tu nie potrzebuję elastycznego połączenia na górze, więc robię szpachlowym, żeby to wystygło i zaraz mogę lecieć z malowaniem.